Najpierw się pozbądźmy tych dziadów tutaj. <gasps> Ile ich tam jest? Pali się? Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Didi, a to jest Antarctica 88. Jak widzieliście, jechałem tutaj skuterem kawałek jeszcze trasy od poprzedniego miejsca, w którym skończyliśmy. Tam mamy ciągle nasz punkt docelowy wiercenia, ale tutaj po drodze na coś napotkaliśmy. Jest jakaś taka przybudówka tutaj, kurczę, na zboczu. Wejdźmy sobie tam, tam pewnie coś będzie, nie darmo ten pistolet mam wyciągnięty. Jest coś? Nie, nie ma. No możemy sobie zapisać grę. Zapiszmy sobie grę. W ogóle na początku filmu namówię was serdecznie, żebyście łapkowali, komentowali i subskrybowali. Dajcie znać, co myślicie o tej grze, czy wam się podoba. Tu mam jakieś nowe notatki. I co my tutaj mamy? Moje ręce drżą. W nowym miejscu wiercenia odkryliśmy ogromną jaskinię, zaledwie 20 metrów pod powierzchnią lodu. Czujniki wykryły w nim ruch, ale jest oczywiste, że jest to po prostu błąd sprzętowy. Inżynierowie zastanawiają się, jak zmodyfikować wiertło, abyśmy mogli zejść na dół. Wszyscy są na krawędzi. Efimow nie spał od 3 dni. Wracam do stacji badawczej, aby powiedzieć moim kolegom wszystko. Okej, czyli będziemy do jakiejś jaskini schodzić. Jeżeli tam już dotrzemy. Tutaj mamy naboje, spoko, weźmiemy sobie naboje, naboje się przydadzą, bo coś czuję, że w tej jaskini będzie masa tych potworów. Czy jeszcze mogę coś tutaj wziąć? Chyba już więcej nic. Więc wyjdźmy sobie stąd. I jedźmy dalej, kurde. Poczekajcie, a te skrzynki... Nie, nie mogę przejść do tych skrzynek. Dobra, jedziemy dalej. Patrzcie, tutaj też są te potwory, no ja pierniczę. Nie mamy apteczek, nie mamy naboi, wszystko potraciłem. Czy ja mogę jakoś spiąć? Boże, ile ich tu jest? Wejdźmy może jakoś gdzieś się schowajmy. Ja pierniczę, tego małego załatwię. A tamte spróbuję jakoś zgubić tutaj. No fajnie. Ale się teraz zrobiłem. Zgliczowały się czy co? Spróbujemy takie załatwić.
O! Dobra, tego się jednego udało załatwić, nie wiem. Jezu, gdzie to lata tutaj? Muszę do jakiegoś budynku wejść. Ten jest tam, jeden został chyba, co? Ten jeden chyba został tylko, mi się wydaje. Musimy wejść do jakiegoś budynku, spróbujemy. O matko, leci tu? O, otwiera mi to tu. Zamknij to. O, są naboje. Dawaj naboje tutaj. Dobra, dziada załatwimy, chodź tutaj. Mam nadzieję, że tylko ten jeden został. Trzeba będzie apteczkę znaleźć, bo kurczę. Kiepskawo jest, powiem wam. Nie wiem, gdzie on tutaj warczy. A tu jest. Muszę dobrze celować teraz. Uff. No i co? 7 nabojów straciłem. Ja pierniczę. Muszę bardziej oszczędnie te naboje używać. Tutaj mamy kolejną mapę, dobra. Sprawdźmy sobie szafki. Tu coś się otworzyło, tu pewnie słyszę, że coś łazi tam. Dobra, mamy amunicji troszkę. Mogę to otworzyć? Więcej amunicji. Dajcie mi więcej amunicji. Dobra, wbijmy tutaj. Tam w środku coś jest jeszcze. O! To jakiś większy bydlak, mam wrażenie. 4 naboje zostały, serio. Patrzcie, ile krwi. <gasps> Mamy tu jakieś ciało, ktoś tu leży. Okej. Gościu dostał w głowę. Co my tutaj możemy? Kartę klucza, dobra. Będziemy mogli się dostać do tego pomieszczenia tam obok. O! Jakiś człowiek schodził.
Отец! Это точно он! Он жив!
Tata, to zdecydowanie on. On żyje. Czyli żyje nasz ojciec. O proszę, byłem pewien, że nasz ojciec jednak nie żyje. Co tutaj jest? Amunicja do karabinu. Ja nie mam tego karabinu. Gdzie mogę ten karabin znaleźć? Chciałbym karabin znaleźć. Przydałby się. Taki karabin. Naboi nie mam. Mam mało zdrowia. Kurde, kiepsko, powiem wam, kiepsko.
Dobra, widzimy tutaj, mamy kartę. O, tu będzie dużo rzeczy. Jest jakiś, co to jest? Miotacz płomieni. Dobra, spoko. Będziemy palić tych dziadów teraz. Spoko, to mi się podoba. Tutaj mamy tak. Paliwo do miotacza. Tutaj mamy amunicję do karabinu. Tylko jeszcze karabin trzeba by znaleźć. Amunicję do karabinu. O, do strzelby. Strzelba też jest. Spoko. Latarka. O, przyda się. Na pewno się przyda latarka. Jak ja mogę zmieniać to sobie? Tu mamy miotacz płomieni. A latarkę? Nie będzie to latarkę. Tam pewnie potwory są, bo... Kurde, strasznie głośno jest. Mogę jeszcze coś tu podnieść? Tu jeszcze coś jest. O. Wiecie co? Wykorzystamy sobie... Zobaczymy, jak ten miotacz działa, co? Tu na pewno będzie na czym to wypróbować. Zaraz sobie przejrzę te szafki, a najpierw się pozbądźmy tych dziadów tutaj. <gasps> Ile ich tam jest? Pali się? Pal się! Pal się, gnojku! Czemu on jeszcze żyje? Dobra. Pali się. Naładujmy sobie ten miotacz. Dobry to jest, tylko ja nie wiem, czy... Ja muszę cały czas tym ogniem walić w nich. Czy po prostu jak już je podpalę, to będzie dobrze, nie? Pal się, gnojku tam, pal się. Dobra, otrzymuję obrażenia, widzę. Kurde, ile ich tam jest. O Jezu, ten idzie wielki. Ten wielki tu idzie. Cofaj się, Didi. Wiecie co, może jego załatwię jednak. To jest za mało miejsca jest, ja go załatwię z ten. Pistoletu tego dziada. Strasznie dużo ich tam jest. Mam nadzieję, że opłaci mi się tutaj wejście, że znajdziemy coś ciekawego tam. Gdzieś tu łaził. Co tu się pali jeszcze? <gasps> Idzie, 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 idzie! Idzie! O matko, idzie tu. Idzie tu, idzie. <laughs> Dobra, wychodzimy stąd. Tutaj jest... To jest Uff! To była szybka akcja, ale trochę wystraszony byłem, powiem wam. Coś tu się jeszcze pali, jara się coś, nie wiem. Dobra, bijamy tutaj. Myślę, że wszystkich już wykończyłem. No, tutaj było ich najwięcej, dobra. Tutaj na pewno znajdziemy jakieś przydatne rzeczy. To jakieś ręce odbite, pokrwawione, zakrwawione. Zobaczmy sobie te wszystkie szafeczki. Potwieramy sobie te wszystkie szafeczki tutaj. No jest straszna lipa, bo ja tutaj praktycznie nic nie znalazłem. No, amunicję pistoletową. Do pistoletu. Ale nic poza tym. Więcej tu nic nie ma. A tu? A stąd przyszedłem, dobra.
Nie, ja stąd nie przyszedłem. Stąd przyszedłem. Dobra, weźmy sobie, zobaczmy jeszcze tutaj są szafki. Co się tutaj znajduje ciekawego? Niestety to, co się obawiałem, praktycznie nic. Zestaw pomocniczy. Paliwo do miotacza. Weźmy sobie tę apteczkę, zużyjmy. No i tutaj jeszcze coś jest. Amunicja do strzelby. Gdzie tą strzelbę mogę znaleźć? Strzelba by spoko była, kurde. Strzelba jest mocna. Zawsze strzelby są mocne. Matko, tutaj. Czemu to jest tak ciemno? Jest strzelba! O, jest strzelba, nice. Dobra. Jesteśmy teraz niezwyciężeni, słuchajcie. Tu mamy jakiś... Nic nie rozumiem. Według analizy radiowęglowej wiek próbek stworzeń, które dostarczyliśmy do laboratorium, nie jest prehistoryczny. Urządzenie pokazuje, że są z nami w tym samym czasie. Jak to jest możliwe? Naprawdę nie lubię tego wszystkiego. Okej, czyli to nie są jakieś prehistoryczne zwierzęta, tylko współczesne, więc wydaje mi się, że one... Wydaje mi się, że gdzieś tam w tym jaskini znajdziemy jakiś statek obcych albo coś. Ja by tak obstawiał, powiem wam. A wy? I po prostu one przybyły z kosmosu do nas, dlatego nie są one prehistoryczne. Wziął bezpiecznik. Aha, dobra, potrzebowaliśmy bezpiecznik, więc nie wiem po co jeszcze, ale pewnie później nam się przyda. Dobra, zobaczymy sobie oczywiście te szafeczki. Przejrzymy sobie jeszcze tutaj. Co to było? Myślałem, że to jakiś kij baseballowy. Przejrzymy sobie jeszcze tutaj, co ciekawego znajdziemy i wychodzimy już na zewnątrz. O Jezu, a skąd one się tu wzięły? Skąd one się tu wzięły? O Jezu, jak się... Boże, jak ja się boję takich rzeczy. O nie! One się zrespiły wszystkie, ale głupie to jest. Nie powinno tak być. Wszyscy się zrespili. O kurde. Co to było? To jakaś wyrzutnia rakiet. Okej, <laughs> wróciłem do tego miejsca, w którym byliśmy. Wychodzimy na zewnątrz. Ogarniemy tam temat z tymi potworami, które tam są. Wszystkie tu zjaramy, a jak? Wszystkie zjaramy tutaj. Nie dacie rady, palta się. Dobra, jeszcze ten jeden został. Spali się sam. Dobrze, że staminy nie ma. Jeszcze poprawka. Tam jeszcze jakiś wybiega. Tylko nie wiem, czy one nie wychodzą cały czas z tej dziury tam. O, chyba tak. One chyba wychodzą cały czas z tej dziury, kurde. Czy lipa w sumie. Ja powinienem jak najszybciej się tam dostać do tej dziury. Tylko jak? No właśnie. Tak po prostu? Tam wskoczyć? A ta kolejka do czego jest? Ona z góry tam jest, dobra. Kurde, biegnie następny. Spróbujemy go zjarać, ale one wychodzą z dziury na bank.
Patrz, no i wyszedł następny, no właśnie. Spróbujmy tutaj skorzystać z tej koletki. Nie wiem, raczej wątpię, żebyśmy mogli, ale może coś w środku tu znajdziemy. Tam jest jakiś guzik. Nie, to pewnie będziemy z powrotem stąd wyjeżdżać tym. Tego gnoja omijemy, a tam możemy wejść? Tam by się przydało wejść. Tu są jakieś schody, dobra. Może ja sobie wezmę pistolet na razie. Co muszę tu zrobić? Chyba jednak nic. Czekajcie, tu mogę wskoczyć? To są jakieś schody też. Ale nie wygląda na to, żebym coś musiał tutaj uruchomić. Żadnego urządzenia tutaj nie ma, więc chyba muszę po prostu wskoczyć tam do tej dziury. Chyba że tutaj coś mam włączyć. Dobra, wskoczmy tam. Nie, tu jest drabina, spoko. Ła! Zginąłem? Nie. Okej, jesteśmy w tej jaskini tutaj. Ale już biegną jakieś dziady. Ja pierniczę. Bo przeładuj to szybko. Dobra. Słuchajcie, to co się znajduje w tej jaskini sprawdzimy sobie w kolejnym odcinku już. Ten już zakończę. Ale udało nam się tutaj wbić. Zobaczymy, czy odnajdziemy naszego ojca i zobaczymy, co w tych jaskiniach się faktycznie tutaj skrywa. Także zapraszam was do kolejnego odcineczka. Pamiętajcie, łapka, komentujcie, subskrybujcie. Widzimy się już niedługo. Trzymajcie się. Pa, pa!